Negocjacje to nieodłączny element biznesu. Jak negocjować, by osiągnąć swój cel, podpowie Andrzej Maciejewski, trener N L P z Society of N L P. Andrzeju, jakie są rodzaje negocjacji?
Witam Cię, Olu. Możesz negocjować w bardzo różny sposób. Możesz negocjować w ten sposób, że dominujesz nad osobą, z którą negocjujesz. Możesz negocjować w ten sposób, że jej ustępujesz. Możesz czasowo, możesz celowo grać na czas. Możesz w końcu celowo przegrywać negocjacje. Możesz je wygrywać w ten sposób, że klient będzie bardzo, bardzo chciał kupić twój produkt lub usługę. Możesz też manipulować klientem, albo możesz spowodować to, że wszystkie strony będą zadowolone.
A mogę te różne rodzaje łączyć ze sobą?
Oczywiście wszystko zależy od tego, z kim negocjujesz i jaki jest cel tej negocjacji. Oczywiście, że możesz je wszystkie łączyć.
W jaki sposób negocjować, żeby osiągnąć swój cel?
Najpierw określ jasno swój cel, co chcesz tymi negocjacjami osiągnąć, ale też weź pod uwagę jedną rzecz. Weź pod uwagę, że druga strona również będzie chciała coś osiągnąć. I teraz możesz zrobić to w ten sposób, że na przykład osiągniesz kompromis, a kompromis to tak naprawdę jest oczywiście wygranie czegoś, ale też pewne ustępstwo, czyli tak naprawdę przegrana. Weź też pod uwagę to, że może być w ten sposób, że to obie strony wygrywają negocjacje, co się nazywa negocjacjami win-win. Na zasadzie, że jedna strona wygrywa tak naprawdę i druga strona wygrywa. Jest to najlepszy sposób negocjacji, a z tego powodu, że jeżeli na przykład wygrywasz na jakieś negocjacje, zdominowałeś zupełnie klienta, klient jest rzeczywiście zdecydowany, podpisał z tobą kontrakt, kupił twoją usługę, kupił twój produkt, tylko teraz pytanie, czy jak będziesz negocjować jeszcze raz z tym klientem, czy tak naprawdę on w ogóle będzie chciał z tobą usiąść do stołu negocjacji, czy w ogóle będzie chciał twój produkt jeszcze raz, skoro sprzedasz mu coś, albo zrobisz to na siłę zupełnie.
Czyli zanim wybiorę się na negocjacje, po pierwsze muszę jasno mieć określony cel, ale też muszę założyć różne warianty. Co będzie, jak wygram, co jeżeli przegram i opcja, kiedy jest ten wariant win-win, czyli obydwie strony są usatysfakcjonowane.
Oczywiście. Dokładnie tak. I jest to bardzo możliwe, żeby obie strony były usatysfakcjonowane, jeżeli odpowiesz sobie na pytanie, czego tak naprawdę też potrzebuje druga strona. Win-win nie polega na tym, żeby robić jakieś ustępstwa, tylko na tym, że obie strony coś wzajemnie sobie dają. Nie biorą od siebie, ale dają od siebie. Jeżeli dajesz dobry produkt, to druga strona dostaje dobrą jakość. Pamiętaj o tym, że jeżeli coś oferujesz, oferuj zawsze dobrą jakość. I klient z pewnością będzie chciał ci zapłacić za dobrą jakość, również za jakość w negocjacjach.
Załóżmy, że wygrałam tę negocjację, to znaczy klient, o którym wspomniałeś, zgadza się na wszystkie moje warunki.
Mhm.
No i co dalej?
Teraz pytanie, czy rzeczywiście ty osiągnęłaś swój cel i czy klient też osiągnął swój cel. I teraz pytanie jest takie, czy sprzedałaś mój pro-, mu produkt bądź usługę, bo chciałaś go sprzedać za wszelką cenę, czy też klient go kupił dlatego, że kupił go od ciebie? Czy rzeczywiście obie strony są zadowolone? Ja zawsze sobie zadaję to pytanie przy negocjacjach. Czy druga strona, z którą negocjowałem, z którą rozmawiałem, była z tego zadowolona, czy też ja może zdominowałem tą stronę, czy dałem się zdominować? Bo jeżeli ja zdominowałem albo dałem się zdominować, z następnych, z następnych negocjacji może nic nie wyjść. Jeżeli dajemy sobie win-win, Na pewno spotykamy się jeszcze raz i z mojego doświadczenia wynika, że wiele razy się spotykaliśmy później.
Przegrywam negocjacje, nie osiągam swojego celu. Jak wyciągać wnioski z takiego spotkania, żeby w przyszłości nie popełniać błędów, które być może spowodowały to, że właśnie przegrałam?
Mhm. Zawsze daj sobie informację zwrotną, co takiego się zdarzyło. Bardzo często widziałem, że ludzie na negocjacjach robią notatki, co takiego powiedzieli, co takiego się zdarzyło, że przegrałaś i co takiego nie robić na przyszłość. Jak nie powtarzać danego błędu, czyli na przykład, że coś źle zrobiłaś, źle się przygotowałaś, coś źle powiedziałaś, wyciągnij wniosek. Nie ma błędu, są informacje zwrotne, tylko i wyłącznie.
Wiadomo, że jeżeli na czymś bardzo nam zależy, chcemy coś wygrać, to te emocje mogą e, brać górę.
Mhm.
Często się mówi, że w negocjacjach trzeba zachować e, e, twarz pokerzysty, tak, żeby nie zdradzać emocji.
Mhm.
No właśnie, jak z tymi emocjami sobie w czasie negocjacji radzić?
Widzisz, bardzo często jest tak, że jak człowiek idzie na, na negocjacje, jakiś biznesmen czy też bizneswoman idzie na, na negocjacje, to ma w głowie przygotowany pewien obrazek, że to musi wyjść dokładnie w ten sposób.
Czyli buduję sobie taki scenariusz.
Tak, dokładnie tak. Buduje sobie scenariusz i im większe oddalenie się od tego scenariusza, od tego obrazka, który wybudowałeś sobie w głowie, tym większe spięcie. Daruj sobie ten obrazek, daruj sobie scenariusz, miej przygotowany cel oczywiście, miej przygotowane wszystkie możliwości, ale daruj sobie ten scenariusz, że to musi wyjść, bo posłuchaj tego, co jest pod słowem musi. Coś pod słowem musi natychmiast wytwarza stres. Mogę, ale niekoniecznie muszę. A jeżeli przegrasz negocjacje, to co się stanie takiego złego? Nic złego się nie stanie, dostaniesz informację zwrotną, co nie znaczy oczywiście, że masz zawsze wygrywać, zawsze przegrywać, bo jeżeli przegrasz, wyciągasz informację zwrotną, a nie wyciągasz z niej wniosków, to przegrywać będziesz zawsze. Wyciągaj wnioski i daruj sobie scenariusz.
Do negocjacji warto się przygotować, jasno określić cel, zostawić sobie miejsce na improwizację i pamiętać o tym, że w negocjacjach obie strony mogą tak naprawdę wygrać. Zanim zaczniesz negocjować, zastanów się, co chcesz uzyskać w negocjacjach, miej plan. Przygotuj strategię. Przemyśl, czy jeżeli wygrywasz negocjacje na zasadzie wygrany-przegrany, to czy klient do ciebie wróci. Negocjuj win-win, aby dać sobie możliwość powrotu do negocjacji i dalszych kontaktów biznesowych.